Witam. To jest nasza podłączenie się naszej wody do wody, to jest woda miejska, podłączenie do naszego, do naszej fabryki. Zbiorniczek, tu miernik, tam jeszcze dostaliśmy drugie, żeśmy e, drugie do prowadzenia wody, to jest do, do przeciwpożarowa woda. Ale to jest nasza przeciwpożarowa woda. No ale wróć do, do tego. No było ok, ale jak zaczęli nam kazać płacić trzy tysiące R M B miesięcznie za wodę, to machnąłem ręką i mówię, buduję sobie swoją studnię. No i wybudowałem. No więc wybudowaliśmy sobie studnię głębinową, w którym to było roku. Kiedy to jest? Kiedy, co tu piszą? No, piszą coś, ale daty nie ma. No nic. To jest, działa nam dobrze. To jest trzydzieści pięć metrów było wody do e, trzydzieści pięć głębinowo e, na dół była glina. Ostatnie dziesięć metrów, e, nie ostatnie, trzydzieści pięć plus dziesięć skała. Pod skałą była czysta, dobra woda. I od tego czasu mieliśmy wodę, wszystko grało, ok. Ale zaczęło nam brakować. Dwie firmy używają dużo wody, no i brakuje im wody. No, co jest grane? Tam właśnie zbiornik, e, studnia głębinowa. A to widzę kaw... Tam może nawet. Tam jest jakaś linia. No, dobra. Tu zbiornik wolikowa i woda jest pompowana do góry, do baniaka. I wystarczało. Chociaż tu jest dwóch podnajemców, malują, myją i dużo im potrzeba tej wody. No i zaczyna brakować. Co jest grane? Szukamy, szukamy dziury. Dzisiaj właśnie to. Brakuje wody. Nie ma wody kompletnie. Dobra, szukamy. Podłączamy się z powrotem pod miasto, do ten wodociągów. Dalej nie ma wody. Każę im użyć wodę ze zbiornika przeciwpożarowego. Tam mamy chyba ile? sto dwadzieścia tysięcy litrów. Chyba używali, ale tylko szukamy. Ale co jest, okazuje się. Sąsiad, który nie wiadomo jak, podłączył się nam. Z tyłu, za domem, jest odpływ wody, albo znaczy się są kabelki. No, trzeba tą, tą, tą przeciwpożarową wodę trochę wyczyścić. Okej. Trzeba trochę wyczyścić, żeby wyszła rdzak. Okej, pompy działa, wszystko jest okej. No, czas, czas sobie sprawdzić. Okej, wszystko działa.
Ale tu jakiś sąsiad skurczyk gnat podłączy się do nas i ciągnie wodę. I u nas nie ma. Bo on jest pewnie dużo więcej używa, a nasza, nasz zbiornik jest wyżej, czyli on nie musi nawet pompy używać. Tam gdzieś za tymi właśnie drzewami. No i to zbiornik widać stąd. No co, nie będziemy mówili. Wywaliliśmy wszystko, co tam ma. Te kabelki, nie kabelki wywaliliśmy. Trzeba zrobić będzie zabezpieczenie, że bo albo on zainstalował, albo co, że sobie tam za tym z tyłu, za tym budynkiem ciągnął wodę. No i cwaniaczki. No ale to kiedyś mi się zdarzyło tak, że w Shenzhen jak mieszkałem, tu wybudował ładny budynek tam. To właśnie chcemy też budować. To jest trzy tysiące metrów. Pokryć dach, ale windę trzeba, czyli następny budynek trzeba wystawić, żeby winda była z tego drugiego budynku. Tutaj nie ma sensu dwie windy wkładać, e, budować. Kiedyś mieliśmy w Shenzhen tak. Mieszkanie wynająłem. Ja płacę o, dziewięćdziesiąt metrów kwadratowych mieszkania. Ja płacę za prąd dwieście trzysta złotych R M B, a wszyscy sąsiedzi czterdzieści. Co się dzieje? Szukam dziury, gdzie to jest? Po, odłączam wszystko, licznik staje. Sprawdzam sąsiadów. Nic tam światła nie gasi, żadne światła nie gasną. A licznik dalej bije. Cwaniaki. Dobrze się podłączyli. Prąd pewnie po prostu ciągnął siebie, ale wszystka klimatyzacja, ogrzewanie, cokolwiek, maszyny jakieś jeśli mieli, bo w, w piwnicy coś były, to pewnie jechały na mój rynek, na mój rachunek. Nie mogę nigdy nic znaleźć. Aż płakali, jak się wyprowadzałem. No, sto pięćdziesiąt chyba przez dwa lata. sto pięćdziesiąt R M B przez dwa lata mi tak ciągnęli i nie mogę tego znaleźć. To nasza firma. Tu kiedyś nasz dach. Postawię facio. Tu postawię sobie willę. Po co? Bo żebyśmy mogli smrodzić. Znaczy nie my nie musimy, ale to zawsze się brudno jest i niekiedy śmierdzi tym. A poza tym teraz, za, jak ten budynek następny postawimy, to tu pokryje się dachem i będzie trzy tysiące metrów e, do wynajęcia. Z tym, że no windy nie ma, bo winda ten mały to jest winda, e, ale winda za dwa piętra, to trzeba jeszcze jedno, nie ma sensu budować następną. Będzie winda z, z trzeciego, z następnego budynku, będziemy mieli zjazd do tego, że to, to miejsce będzie miało również e, windę. Dobra, idziemy do domu. Zamknę tylko wodę, żeby już nie ciekło. No skurczy gnat. Podłączy się tutaj. Ja, ja. Podłączy się tutaj aż do góry. Sobie poleciał wodą. Ja. <laughs> A, skurwiel. Kradł nam wodę, nie wiadomo ile, bo się tu się nie, tu się nie zagląda. Tu się nie zagląda. Co jest tego? Aha. No, wywalamy ten kurki. Robi się normalny kawałek rury, bez żadnego tego. Nie wiadomo, kto to włożył. Może też skurwiel sobie włożył.
帮一点点。
I kawał rurki od skórkiem i sobie ciągnął ile chciał. Teraz nie ma już. Nie ma już. Ma zrobić. O, o.
妈，进去了，妈的麻烦。进去麻烦。
Muszę troszeczkę uciąć jeszcze, bo nie chcą wygniąć. O. Dobra, zrobię. Zrobię beze mnie.
现在先从底下，它这个好一点。
Złodzieje pogonimy.
底下它弯度大一点呢。